Dzień dobry, nazywam się Marcin Gazowski z MONKO.COFFEE i mamy tutaj wspaniałego gościa, Maciej Święty, Święcicki, artysta, malarz, gitarzysta, inżynier, grafik.
Witam. Malarz, inżynier.
Chcemy Wam przedstawić dzisiaj wspaniały projekt. Projekt wrocławski. Jest to wrocławska kawa okraszona pięknymi plakatami Maćka Świętego właśnie.
Same plakaty y, powstawały na przestrzeni ostatnich chyba dwóch czy trzech lat. Y, inspiratorem y, do, do serii tych plakatów był Ryszard Kaja, czyli taki mój guru plakatowy, jeżeli chodzi o plakat miejski, miejski o, o plakat podróżniczy, może tak. Zawsze chciałem spędzać czas w taki sposób, czyli podróżować, malować miejsca, w których jestem, albo ewentualnie malować miejsca, w których mieszkam. I takim miejscem jest właśnie Wrocław, gdzie, gdzie mieszkam od dwudziestu dwóch lat i w serii wrocławskiej, która ma nazwę Minimalow, pisane minimalowe.
Mhm. A kochamy Wrocław.
W tej serii umieściłem takie najbliższe mojemu sercu miejsca we Wrocławiu, które dobrze mi się kojarzą, w których grywałem jako muzyk, które odwiedzałem jako słuchacz, jako student, jako pracująca osoba. Myślę, że wiele osób znajdzie tutaj takie swoje, swoje miejsca i bliskie swojemu sercu, bo to są dość popularne miejsca dla wrocławian.
Mhm.
Nie są może to jakieś takie perełki, yy, wszystkie, może tak, nie, nie są to same perełki takie turystyczne, tylko to są bardziej takie wrocławskie klimaty, gdzie, gdzie chodzimy my jako mieszkańcy. Niewykluczone pewnie, że te turystyczne się kiedyś też pojawią, bo seria jest bardzo rozwojowa i w tej chwili jest około dwudziestu kilku plakatów w tej serii. Ona się cały czas rozwija, ale póki co to są takie właśnie najbliższe mojemu sercu symbole Wrocławia z przestrzeni dwudziestu ostatnich lat. Spośród tych dwudziestu kilku prac wybraliśmy e, wspólnie te takie chyba nam wszystkim najbliższe. E, znaleźliśmy taki wspólny mianownik, chyba tak to najlepiej ująć.
To prawda.
E, czyli te trzy z tych plakatów pojawiły się na, trzech, na etykietach trzech różnych kaw, które stanowią jedną całość pod nazwą Kawa Wrocławska. I skąd ta współpraca w ogóle się wzięła, to też jest ciekawy, ciekawa historia, bo mieszkałem kiedyś na ulicy Zdrowej i kręciłem się po tej dzielnicy często i zobaczyłem, że się otwiera fajny punkt jako, jako smakosz kawy. Postanowiłem odwiedzić, była to Waga Monko. Kawa mi posmakowała, bo myślałem sobie wtedy, że kurde, fajnie by było coś zrobić, takiego miksa plakatów z kawą. Zajęło to chyba trzy czy cztery lata, żeby yy, znalazł się, yy, znalazła się odpowiednia sytuacja i odpowiednie historie, żeby doszło do, do skutku. Yy, więc pomysł wkiełkował, a, a, a wy wyszliście z propozycją, yy, w zasadzie czytając trochę w moich myślach, powstało to szybko, fajnie.
No i takie współprace wychodzą chyba najlepiej, nie?
Dokładnie. Cieszy mnie to, że to jest lokalna współpraca, że to jest wrocławska, e, wrocławska inicjatywa, e, osoby z Wrocławia zaangażowane, zaangażowane w to, więc ja Was obserwowałem też przez te lata jako klient, bo często przychodziłem na kawę do, na Tęczową właśnie.
Nam się...
Czasami się przyciągają ludzie myślami, mają podobne pomysły, tylko trzeba czasu, żeby te dwie historie się gdzieś tam splotły, co nam się udało w tym roku.
Mm. Tak, czyli historia zaczęła się od Wagi Monko, okazuje się, zapraszamy do Wagi Monko. Z naszej perspektywy wyglądało to tak, że my z kolei byliśmy zauroczeni w pracach Maćka, no i postanowiliśmy odezwać się do niego w, jakby w sprawie połączenia i, i aplikacji tej twojej pięknej pracy na, na naszych kawach. Wybraliśmy trzy kawy, e, które są też opakowane w piękny box, e, taki trzypak. Świetna sprawa dla wszystkich też osób spoza Wrocławia, oczywiście dla fanów Wrocławia, dla osób spoza Wrocławia, którzy chcą ten kawałek naszego Wrocka zabrać ze sobą do domu.
Do siebie albo komuś podarować kawałek Wrocławia, bo bardzo często też pytają mnie znajomi, czy ludzie, którzy odwiedzili Wrocław, mówią o Wrocławiu, że było tam tak fajnie, że, że zazdroszczą mi, że mogę mieszkać we Wrocławiu, no ja zazdroszczę komuś, kto może mieszkać w Gdyni na przykład i trochę cudze chwalimy, swojego nie znamy, a naprawdę Wrocław jest odbierany bardzo pozytywnie wśród przyjezdnych, co mi się bardzo podoba.
Albo? Tak. To prawda.
Stąd też ta seria, żeby dzielić się ludźmi z tym Wrocławiem, bo ja często wręczam te plakaty wrocławskie ludziom, którzy tęsknią za Wrocławiem albo chcie, chcieliby mieć kawałek tego Wrocławia na ścianie. Teraz jest możliwość oprócz wręczenia plakatów, wręczenia takiego boksika trz-, trzech zestawów kawy, co oprócz zobaczenia Wrocławia jeszcze smak Wrocławia można poczuć. A to jest plakat ze smakiem, to już jest w ogóle takiego czegoś jeszcze nie ma.
O tak. Tak jest. No i kawy mają swój uniwersalny też charakter.
<laughs>
Możecie je parzyć w espresso, w, w ekspresach automatycznych, w przelewach, french pressach i tak dalej. Kawy są trzy, są różne, tak jak miejsca, które wybraliśmy. Kawy są do nabycia na stronie monko kropka coffee kropka p l slash kawa wrocławska, a plakaty
Na maciej święty kropka p l.
zapraszamy bardzo serdecznie.
Zapraszam.